O, tu Amciu, mm, dwa obiadeczki, oj, mm. Już na zimno nie damy rady nic. Blazkowicz dwa obiady wpierdzielił już. Regeneracja. A tutaj co? A, tu, tutaj to już chyba nic nie było, nie? Lecimy dalej. A tutaj to był ten snajper, co mnie denerwował. A, i to my mamy wysadzić ten radar. Tylko czy coś tu jeszcze jest? Tutaj nie da się. Dobra, no to idziemy. Bye bye radarze. O cholera, ale walnęło. Dobra. Niemcy przyszli zobaczyć, co się stało. No i to ich zgubiło. Mogli nie przychodzić. Przecież wiedzieli, że i tak im to wysadzę i tak. Dobra. Kolejna karteluszka do poczytania, lekturka. Tutaj widzę, na ma-, do maturki, jak się ktoś przygotowuje, to może sobie zrobić tu... Co to tak ciężko idzie? Ktoś sobie może o, przeczytać streszczenie, napisać, albo tam jakieś inne, nie wiem, to rozprawka, albo cha-, charakterystykę porównawczą. O kurna! My tu pierdu, pierdu, matura, to bzdura, a tu nawalają. Oki. Piku, piku, coś tutaj, srutu, tutu, dobra, nic tu nie działa. A i tu jest już to przejście, aha, ale mamy amunicji P... Ech, mm, no tak, drzwi muszą się zamknąć tuż przed twarzą. Bo po co ja tu idę w ogóle? No po co ja tu idę? Tu jest koniec misji przecież, o. Dobra, nie wiem, czy jeszcze jedną nagrać. Już tu gdzieś z godziny dwadzieścia lecimy. Ach.
No nagraj jeszcze jedną chociaż, no. No weź tutaj już, skończysz to cały part trzeci.
No dobra, no niech będzie. Dobra, to jeszcze jedną. No a tu też nie będzie łatwo. O, tu mamy uciec myśliwcem jakimś tam tego prototypowym Niemców, Kobrą. Ale niestety będą nowi przeciwnicy w postaci spadochroniarzy. O. No to to jest jakiś bombowiec odrzutowy dziwny i hałasuje jak czort.
No jej, dobrze już poleciał, bo hałasu tyle narobił, że szkoda gadać. I my tu sobie z tej pozycji posnajpimy te... A, najpierw to może sejwusia zrobimy. Tak, tak, sejwuś musi być. Gdzie tu mierzysz już? W ogóle, co... Jak on patrzy? Kurde, on tego, nawet lornetki nie ma, on po prostu sobie na oczy nakłada dwie te... Dwie ręce i... I tyle. Dobra.
Nie czepiaj się już tego ich, no.
Dobra, nie czepiam się, załatwiam go. Załatwiam jego, załatwiam tego. Ten to chociaż lornetkę miał w ręce. Strzelam tam, bo nie wiem, czy tu nie przyjadą jeszcze tą... Kiedyś to pamiętam, przyjeżdżali jakimiś ciężarówkami. No, a pieprzyć to. No to teraz już na pewno przyjadą ciężarówkami, jak ich tak tu sprowokowałem. To zobaczymy, skąd przyjadą. Obstawiam, że stamtąd, ale... A, tu jest jeszcze jeden. A jak on się tu ukrył, skubany? Może jeszcze gdzieś jest. O, muzyczka się... O, jest, jedzie ciężarówka. Tylko może gdzieś za jakąś osłoną by się tu schować. No, co tu tam? Tylko je... O! Dobra. Jest jaki odrzut. Matko, ja nawet prawie nie celuję w nich. Padają, dobra. Wszyscy chyba. Reloadzik. Ale mamy ammo do tego Mausera, ja pitole. Mojego kochanego, ulubionego, najdroższego Stenusia bierzemy. I lecimy. Jeszcze wbiję na górę zobaczyć, czy tu nie było jakichś czokoszków. Generałku, co ty miałeś tu za czokoszka? O, ty tu. Jeszcze pyr, pyr, pyr tu ktoś tu. Alarmik to wam nie będzie potrzebny. Generał tam nic nie miał. Nie jedzie już jakiś kolejny samochód? Nie. Ten miał tu Mausera. Dziękuję. Ciach, tajemne przejście. Hmm.
Ciach! Bridge. No. Dziękuję wam wszystkim, że wyszliście jeden za drugim. O to właśnie chodzi. Dobra, już nic stąd nie podniosę. To lecimy dalej. No tu smakoszki, czokoszki, granaciki, naboiki, leczuszki, medykamenty i w ogóle o, tu jakiś samochodzik, szkoda, że się wsiąść nie da. I przed wyjściem już taktyczny sejwusik, tak, o jest. Myślałem, że się nie zrobił. Dobra, no i tu już będzie ciekawie. Ojej, ojej. Dobra. Żeby mi się nie zagrzał, bym ich tu zdjął. Tak czy siak ich zdjąłem, tylko że może bez, bez obrażeń. No i teraz możemy sobie tak pozwiedzać. Pójdziemy zobaczyć, co jest w hangarze numer jeden. Czy tam ktoś jest? Nie. Ale, ale. Tam jest lekturka dla was. No widzicie, tam to, to nie, no po lekturkę pójdziemy. Tu widzę bomby. O dziwo, tych już nie musimy wysadzać, a też wyglądają na V dwa. Mieliśmy wysadzić tylko jedną. Chociaż z drugiej strony może to też jest z tym sens. O, ktoś tam biega. Też jest z tym sens, że zniszczyliśmy im tą bazę startową tych bomb, więc w sumie co z tego, że mają bomby, jak nie mają gdzie ich odpalić, nie? Jakiś sens w tym jest. Kurczę, dwa strzały biorą. A tam nikt nie idzie? Bo chyba stamtąd też kiedyś szli. Nie, nie widzę. Dobra. Zbieramy co się da. Tu już ammo pełno. O, do mauserów można pozbierać jeszcze. No idziemy zobaczyć, co tam ciekawego będzie w tym hangarze numer dwa. No, lutnął mi raz. A tutaj trzeba jednak żyćko i T P to cenić sobie, bo ci spadochroniarze to są, no, mocni. Ale nawet za to nową broń mają. Także będziemy mieli nową giwerkę. Fallschirmjägergewehr czterdzieści dwa. Albo zweiundvierzig. Jak już byśmy tak niemiecko mieli gadać. Albo w skrócie F G czterdzieści dwa.
Dobra, tu jest verboten, ale mamy lekturkę. Ciach, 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 ciach. Ajajajaj, dobra. O! Jak po lekturce od razu jakiś niemioszek. Może też maturę będzie pisał. Dobra, drugi. Aha, cię zrobiłem! A cię zrobiłem!
Żeby on cię później nie zrobił.
No, zobaczymy, zobaczymy. Jak na razie jeden zero dla mnie.
Co ty robisz?
Dobra, już nic, nic. Nic, nic nie robię. Oj, kiż tu przyszłościowy bombowiec. Dobra, no mogło to wyjść lepiej. Przełączamy ciach tu, wajchę, przełóż Tadeusz. Brama się otwiera, wrogowie od, od strony pleców przyjdą. Tak? Czy nie przyjdą? Przyjdą. Magicznym sposobem, nie wiadomo skąd się pojawili. Dobra, dawać to jednak, to lepsze. Kurna. O. Tu będą kolejni chyba. Ciach, leżysz, ziomek. Dobra. A czy wy tu mieliście coś, co mi się przyda? Mieli. Ammo, tylko trzeba przeładować. Dobra. Dawać snajperę. Tu już chyba nie ma. O nie, jest jeszcze jeden. Ciach, one shota. Dostał. Taktyczny sejwuś. I teraz będzie taki wnerwiający snajper na górze. Tego fagasa trzeba zdjąć. O, jest, już widzę go. Kurw! Ochol! Otóż tu. Zmasowany atak. Oj, jeden był tylko? O, jeden, dobra. Nawet mi się udało, tylko raz mnie trafił, bo kiedyś się z nim męczyłem, męczyłem. Także skoro mnie nie trafił więcej niż raz, to co robimy? Taktyczny sejwuś, oczywiście. Dobrze, że się już tak rozumiemy.